To było miejsce, które miało służyć jako miejsce wakacyjne dla dwudziestu tysięcy osób. Partia Hitlera postanowiła zbudować dla swoich ludzi ośrodek wypoczynkowy. To wpadli na pomysł, że wybudują takie wielkie bloki nad samym brzegiem morza. I te bloki łącznie mają cztery i pół kilometra długości. Że to można chyba przejść przez ten płot. Wyszło, wyszło na to, że to wszystko zostało tutaj zostawione puste.
To, a dlaczego to...
Można teraz kupić taki budynek i go wyremontować. Znajduje się tutaj hotel. Po wojnie się okazało, że, że w zasadzie już nie potrzebują takiego ośrodka wypoczynkowego. A tutaj na upartego to tu można by było do środka wejść po tym rusztowaniu. <laughs> Ale nie będziemy tam wchodzić.
No.
Co, jakby się pochodzić po takich budynkach.
Wujek Marcin by się odważył.
Gdybyśmy nie byli dziećmi, to też byśmy weszli. Jakiś taki murek. Zobaczymy, co to jest za murek koło Prory. Do czego to służyło? My dalej nie wchodzimy, bo tam jest, jak widać, są drzwi, których nie da się otworzyć. Ale tu nie można wejść. No to faktycznie wygląda jak jakiś falochron. Jak coś, co miało chronić przed falami. Ale zobacz, jaki długi ten budynek. Widzicie?
Mhm.
Tam się ciągnie. Ale jeszcze są płytki w łazienkach.
Co?
No.
Y. Więc były szyby jednak już.
Szyby były, tak. To powybijali je.